Dawno, dawno temu w czarodziejskiej krainie Equestria dwie rodzone siostry sprawowały rządy oparte na zgodzie i harmonii. Starsza magicznym rogiem budziła słońce o świcie. Młodsza przywoływała księżyc na nocne niebo. Wspólnie dbały o spokój i dobrobyt królestwa i poddanych, małych, wesołych kucyków. Jednak z biegiem czasu młodsza księżniczka stała się zawistna. Kucyki bawiły się za dnia, który należał do starszej z sióstr, ale w nocy zapadały w sen. Młodsza siostra nie chciała więcej ustępować miejsca świtowi. Nie usłuchała próśb starszej siostry i pod wpływem goryczy przeobraziła się którejś nocy w złą księżycową czarownicę. Poprzysięgła, że sprowadzi na krainę wieczną noc. Starsza siostra odwołała się wtedy do najpotężniejszej, znanej sobie siły, do klejnotów harmonii. Moc klejnotów harmonii pomogła jej pokonać złą siostrę i zesłać ją po wsze czasy na księżyc. Starsza księżniczka przejęła odpowiedzialność za słońce.
Za słońce i księżyc. I tak w krainie Equestrii na nowo zapanowała harmonia. Hmm, klejnoty harmonii. Zdaje się, że gdzieś o nich słyszałam. Tylko gdzie?
Mój mały kucyk, mój mały kucyk. Mój mały kucyk, z nim co dnia przyjaźni czuję smak. Mój mały kucyk, kiedy ujrzę go, to pędzę jak wiatr. Czułe serce, naszej przyjaźni wielki dar.
Magii czar!
Mamy razem w krainie marzeń, razem dzień i noc.
Przygód moc!
Hej, mój kucyku, blask magii niech otuli dziś nas.
My Little Pony – Przyjaźń to magia. Część pierwsza.
Nareszcie się znalazłaś!
Moondancer urządza spotkanie na zachodnim dziedzińcu zamku. Chcesz iść?
O, strasznie mi przykro, ale muszę dziś trochę nadgonić z lekturą.
Hmm, czy ona w ogóle robi coś poza czytaniem? Ona po prostu woli książki od przyjaciół.
Gdzie ja słyszałam o klejnotach harmonii?
O!
Spike! Spike! Spike?
O!
Tutaj jesteś. Chodź, znajdź mi proroctwa i przepowiednie. Co to jest?
No cóż, wybierałem się dzisiaj w gości, ale...
Och, Spike, wiesz, że nie mamy czasu na takie bzdury.
Są przecież wakacje!
Nie, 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 nie. O, Spike!
Tutaj są!
A!
Ech.
Klejnoty, klejnoty, K, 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 K. Aha! Klejnoty harmonii. Księżniczka Luna?
Księżniczka Luna? To postać z jakiejś starej bajki.
Luna, Luna, aha! Księżniczka Luna, mityczna postać z dawnych czasów, jedna z dwóch sióstr, które chciały panować w Equestrii, pokonana przez klejnoty harmonii i zesłana na księżyc. Według legendy w najdłuższy dzień roku tysięcznego gwiazdy pomogą jej uciec i sprowadzić noc nad krainę. <gasps> Spike, czy ty wiesz, co to znaczy?
Nie. Ua! O!
Chwytaj za pióro, do księżniczki.
Już się robi!
Droga nauczycielko, jak wiesz, dalej studiuję magię i właśnie odkryłam, że stoimy na krawędzi przepaści.
Czekaj! Przapy, przepy...
Otchłani.
Chła...
O, czeluści? Och, odkryłam, że stanie się coś złego. Bo widzisz, mityczna księżniczka Luna może odzyskać wolność i wrócić do Equestrii i sprowadzić na nas wieczną noc. Nie możemy dopuścić do tego, by to proroctwo się spełniło. Czekam na twoją odpowiedź. Twa wierna uczennica Twilight Sparkle.
Uczennica Twilight Sparkle. Miodzio!
Świetnie, wyślij.
Teraz?
No jasne.
Ech, ja tam się nie chcę mądrzyć, ale ona ma teraz na głowie przygotowania do letniego święta słońca. A to już przecież pojutrze.
Właśnie dlatego pojutrze odbędą się tysięczne obchody letniego święta słońca. Księżniczka musi dostać list niezwłocznie.
E, newło... nie zło... A!
Natychmiast!
No dobrze, już dmucham. No, list wysłany. Tylko się nie nakręcaj.
Spokojna głowa, ona ma do mnie zaufanie. Odkąd się znamy, nigdy we mnie nie wątpiła. I co? Wiedziałam, że zaraz mi odpowie.
<clears throat> Moja droga i niezawodna uczennico, wiesz, jak bardzo cenię twoją pilność i że ci ufam.
Mhm.
Ale przestań już czytać te zakurzone księgi.
O!
Moja kochana, życie młodego kucyka to nie tylko lektura. Dlatego powierzam ci nadzór nad przygotowaniami do tegorocznego święta, które odbędzie się w Ponyville.
Oraz mam dla ciebie inne bardzo ważne zadanie. Zdobądź przyjaciół!
Hmm.
Spójrz na to z innej strony. Pozwoliła ci zostać w bibliotece. To chyba dobra wiadomość.
Tak, wyśmienita. Wiesz dlaczego? Bo mam rację. Rzucę okiem na przygotowania i znajdę w książkach dowód, że księżniczka Luna ma złe zamiary.
Tak, a kiedy zamierzasz zdobyć przyjaciół?
Księżniczka chce, bym doglądała przygotowań i wypełnię jej rozkaz, ale los Equestrii jest ważniejszy niż przyjaciele. Bardzo dziękuję.
A może tutejsze kucyki są ciekawe i zabawne? Co ci zależy? Chociaż spróbuj!
O, witaj. No, rzeczywiście, ubaw popachy.
Ach. Formularz nadzoru nad przygotowaniami do Święta Słońca. Numer jeden. Przygotowania do bankietu. Farma Sweet Apple.
No dobrze, idziemy. Cześć, jak się masz? Ja jestem Twilight Sparkle.
Jak miło mi cię poznać! Naprawdę wielka przyjemność! Jak się masz? Jestem Applejack i lubię zawierać nowe przyjaźnie.
Co? Właściwie to ja...
A więc, czym ci mogę służyć?
<clears throat> Zostałam wysłana, żeby nadzorować przygotowania do Święta Słońca. Ty tu dbasz o jedzenie?
Wszystko się zgadza! Chciałabyś spróbować?
Jeżeli to tylko nie potrwa za długo.
No, kryto do stołu, koledzy! Cóż, może najpierw przedstawię wam całą rodzinę Apple.
Dzięki, ale trochę mi się śpieszy.
To jest Apple Fritter, Apple Bumpkin, Red Gala, Red Delicious, Golden Delicious, Caramel Apple, Apple Strudel, Apple Tart, Baked Apples, Apple Brioche, Apple Cinnamon Crisp, <gasps> Big Macintosh, Apple Bloom i... Babcia Smith. Obudź się, bo nie mamy gości!
Czy to, to? Nakryto do stołu, więc zaraz przyszłam. Co tam macie?
No cóż, oni już prawie należą do rodziny.
<laughs> No tak, świetnie. Widzę, że z jedzeniem wszystko w porządku. Możemy ruszać w drogę.
Nie zostaniecie na deser?
Niestety, przed nami jeszcze dużo roboty. Zgoda.
Żarcie mamy z głowy. Teraz pogoda.
O, za dużo tej szarlotki.
Hmm. Kucyk imieniem Rainbow Dash miała się zająć rozganianiem chmur.
No cóż, jakoś nie widzę, żeby się uwijała.
O. <laughs> A, przepraszam. <laughs> Już ci pomagam. <laughs> Oj, chyba ciut przesadziłam. Zaczekaj no. Mój własny, prywatny, tęczowy wir. Nie, nie, nie ma za co. Naprawdę drobiazg.
Niech no zgadnę. Rainbow Dash?
Tak, we własnej osobie. A co, znasz mnie?
Wiem, że miałaś się zająć stanem pogody. Oh, jestem Twilight Sparkle i nadzoruję przygotowania.
Tak, tak, to nic wielkiego. Zajmę się tym zaraz, gdy tylko skończę próbę.
Do czego ta próba?
Wielcy Wonderbolts! Jutro ich występ uświetni obchody, a ja chcę im pokazać parę sztuczek.
Ci Wonderbolts?
Tak.
Najzdolniejsze Pegazy jak Equestria długa i szeroka?
Zgadza się.
Przestań. W życiu nie przyjmą Pegaza, który nie umie zapewnić pogody na ważny dzień.
Ej, gdy zechcę, rozpędzę te chmury w dziesięć sekund.
Akurat.
Ha, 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 ha. Ja! Jeszcze jedna pętla i po krzyku! I co powiesz? Dziesięć krótkich sekund. To się nazywa mieć talent. <laughs> Ale macie śmieszne miny. <laughs> Jesteś naprawdę zabawna. Chętnie się z tobą spotkam.
Ojej! Jest odlotowa! Czekaj! Wcale nie wyglądasz aż tak tragicznie. Dekoracje! Ale super!
Tak, dekoracje są w najlepszym porządku. To pójdzie migiem i zaraz będę w bibliotece. Naprawdę ładnie.
Nie dekoracje! Ona!
Nie, nie, nie. O, na pewno nie. Hmm.
Jak wyglądam? Jak moje kolce?
Dzień dobry.
Zaczekaj chwilę. Nie mogę się zdecydować. O, tak! Czerwony zawsze jest najlepszy, nie sądzisz? I prawie do wszystkiego pasuje. Ale um, czym mogę ci służyć? Aaa!
Na lśniące gwiazdy, skarbie! Co to ma być za koafiura?
O, chodzi o moją grzywę? Nie ma o czym mówić. Chcę tylko sprawdzić dekorację i zejdę ci z oczu.
To wszystko pięknie, ale co z twoimi włosami?
Zaraz, dokąd mnie zabierasz? Na pomoc!
Nie, nie, nie e. Za zielone, za żółte, zbyt puchate, ulizane, zbyt ozdobne, zbyt lśniące. No ale mów, kochana, nadal nie wiem, skąd ty właściwie jesteś.
Ja zostałam wysłana z samego Canterlotu, żeby... O!
Canterlot! O, co za cudowne miejsce, wytworne, wyrafinowane. Zawsze marzyłam, żeby tam zamieszkać. Wszystko mi opowiedz, ale ze szczegółami. Czuję, że to początek wspaniałej przyjaźni. Szmaragdy! Fatalny pomysł. Lepiej dam ci rubiny.
Gazu, zanim mi zafarbuje ogon na zielono.
Powiedz, czy ona nie jest słodka?
Skup się, Kasanowo. Co mamy na liście?
O, y, muzyka. I nic więcej.
Orety, o proszę o ciszę. Najmocniej przepraszam. Nie chciałabym pana urazić, ale zostaje pan odrobinkę z tyłu. No, więc jeszcze raz. I raz, i dwa, i raz, dwa, trzy.
Hop, hop! Ojej, tak mi przykro. Nie chciałam spłoszyć śpiewaków. Jestem tu, żeby sprawdzić muzykę i gratuluję brzmienia. Jestem Twilight Sparkle. Kim ty jesteś?
Jestem Fluttershy.
Nie słyszę głośniej.
Nazywam się Fluttershy.
Nie dosłyszałam.
Fluttershy.
Cóż, e, jak widzę, twoje ptaszki wróciły, więc wszystko będzie w porządku. Życzę powodzenia. No, dobra. Łatwizna.
Malutki smoczek!
O, o.
Jeszcze nigdy takiego nie widziałam. Ale ty jesteś słodziutki.
Czy wszyscy to słyszeli?
Ojeju, umiesz mówić! Nie wiedziałam, że smoki mówią. To coś tak absolutnie cudownego, że, że aż nie wiem, co powiedzieć.
No to możemy ruszać w drogę.
O, nie, zaczekaj. Jak masz na imię?
Ja Spike.
Cześć, Spike. Jestem Fluttershy. O rety, gadający smok. A o czym rozmawiają smoki?
Um, co chcesz wiedzieć?
Najlepiej opowiedz mi o wszystkim.
Eee, no dobra. Wyklułem się z fioletowo-zielonego jajka.
I tak z grubsza wygląda cała moja historia. Do dnia dzisiejszego. O nim też ci opowiem.
Och tak, poproszę.
O!
O, jak ten czas szybko leci, gdy jesteś w miłym towarzystwie. Tu się zatrzymuję, gdy jestem w Ponyville. Mój mały smoczek musi iść spać.
Wcale, że nie! O!
Och, mój biedaczek. Taki śpiący, że nie może utrzymać równowagi.
No tak, ja go zaraz położę.
Tak, tak, damy sobie radę. Do zobaczenia!
Ha, nieładnie.
Wiem, wiem, ale muszę przekonać księżniczkę, że mam rację, a czasu jest mało. Chcę poczytać w spokoju, z dala od tych stukniętych kucyków i ich towarzyskich zapędów. A światło?
Niespodzianka! Jestem Pinkie Pie i urządziłam dla ciebie imprezę. Cieszysz się? Powiedz, powiedz!
Niesamowicie. W bibliotekach powinno być cicho.
<laughs> No co ty? Każda porządna impreza musi być hałaśliwa, inaczej, no wiesz, jest nudna. Widziałyśmy się na początku, pamiętasz? Ty się witałaś, a ja na to... Pamiętasz? Nie widziałam cię wcześniej, a to znaczy, że jesteś tu nowa, bo ja znam wszystkie kucyki w Ponyville.
O.
I jeśli jesteś nowa, to znaczy, że jeszcze nikogo nie znasz i nie masz tu żadnych przyjaciół. A jeśli nie masz przyjaciół, to jesteś samotna. Zrobiło mi się smutno i coś mi przyszło do głowy. Pomyślałam, trzeba urządzić wielką, odlotową, szaloną imprezę i zaprosić wszystkie kucyki w Ponyville. I teraz masz całe tłumy przyjaciół!
Czy ty się dobrze czujesz?
O, popłakała się ze wzruszenia!
Papryka! Uuu.
O, co pychota!
O.
Hej, Twilight! Bawimy się w złap kucyka za ogon! Chcesz przyjść?
Nie! Wszystkie kucyki w tym mieście są stuknięte. Wiesz, która godzina?
To Wigilia Wielkiego Święta Słońca. Nikt nie chce przegapić chwili, kiedy księżniczka obudzi słońce. Powinnaś czasem wyjść do znajomych. Oni cię lubią.
Ach, chciałam sobie spokojnie poczytać książkę o klejnotach harmonii, ale zamiast tego muszę znosić dziką imprezę rozbrykanych kucyków. W najdłuższym dniu roku tysięcznego gwiazdy pomogą jej w ucieczce i sprowadzi na nas wieczną noc. Może księżniczka ma rację? Może to tylko zwykła stara legenda.
Twilight, idziesz? Zaraz wzejdzie słońce!
Czy to nie cudowne? Nie cieszysz się? Bo ja się cieszę jak nigdy w życiu! Od tej chwili, kiedy cię spotkałam i zrobiłam...
Ale sama rozumiesz, to było coś!
Moje kochane kucyki, ja, burmistrzyni Ponyville, mam zaszczyt ogłosić otwarcie obchodów letniego święta słońca. Za kilka minut będziemy mogli podziwiać wspaniały wschód słońca i zaczniemy się cieszyć najdłuższym dniem w roku. A teraz pozwólcie, że wam przedstawię władczynię naszej krainy. Tę samą, która sprowadza na niebo słońce i księżyc. Dobrą, mądrą, tę, która miłościwie panuje w Equestrii.
Gotowi?
Księżniczkę Celestię!
Fatalny początek.
Nie martwcie się, kucyki, na pewno wszystko się zaraz wyjaśni.
O, o, uwielbiam zgadywanki! Gdzie jest?
Nie ma jej!
Uuu, to się zapowiada! O rety! Księżniczka Luna!
O!
Witajcie, moi wierni poddani. Już tak dawno nie widziałam tych waszych słodkich, pastelowych pyszczków.
Co zrobiłaś z naszą księżniczką?
A ty dokąd? <laughs> A co? Ja nie jestem dla was dość królewska? Nie wiecie, kim jestem?
Och, och, zgadywanki! A czarownica! Albo zła wiedźma! Nie, Baba Jaga! Baba Jaga!
Przestaliście mnie rozpoznawać, bo zostałam wygnana na całe tysiąc lat. Nie pamiętacie legendy? Nie dostrzegacie znaków?
Ja tak! I wiem, kim jesteś. Jesteś siostrą księżniczki. Nazywasz się Luna.
Proszę, proszę, więc ktoś mnie jednak pamięta. A wiesz, co ja tu robię?
Jesteś tu, żeby...
<laughs> Ten długi dzień, moje kucyki, będzie waszym ostatnim, bo od tej pory noc będzie trwała wiecznie! <laughs>
Ciąg dalszy nastąpi. Wersja polska na zlecenie Mini Mini Masterfilm. Reżyseria Agata Gawrońska-Bauman. Dialogi polskie Magdalena Dwojak. Dźwięk i montaż Jacek Osławski. Kierownictwo produkcji Katarzyna Fijałkowska. Tekst piosenki Andrzej Brzeski. Kierownictwo muzyczne Piotr Gogol. Wystąpili Magdalena Krylik, Julia Kołakowska-Bytner, Monika Kwiatkowska, Agnieszka Mrozińska, Monika Pikuła, Małgorzata Szymańska i inni.